Wilków pierwszy, województwo mazowieckie. Opuszczona cegielnia, zamknięta już od bez mała trzydziestu lat. Z tego co udało mi się ustalić, została zamknięta w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. W czasach świetności spółdzielni rolniczej w Białej Rawskiej, do której, do której ta cegielnia należała, była nazywana obozem pracy, obozem dla zesłańców. Naczelnik, czy jak go tam nazwać, tej cegielni był strasznie popieprzony i trafiali to wszystkie, wszyscy pod padziuchy, wszystkie pod padziuchy. W latach dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt pięć bodajże jeszcze cegielnia mia-, była próba, próba ratunku, no ale jak to w tych czasach. Jest jedyny budynek zachowany tak w miarę w jednym kawałku, można powiedzieć. Cała reszta to już jest praktycznie ruina. Komin, który góruje nad, nad tym, nad tym zarośniętym obiektem. Do niektórych miejsc się strasznie jest ciężko dostać, jest wszystko strasznie pozarastane. To prawdopodobnie był jakiś budynek mieszkalny dla właścicieli, czy nie wiem, może jaki, kogoś, kto tu zarządzał. Bardzo jest ciężko znaleźć jakiekolwiek informacje na temat tej cegielni. Tyle tylko co ze słyszenia od y, starszych ode mnie. A tutaj mamy y, staw po wydobyciu gliny. Pozdrawiam.